Nagle jak sobie dałem tą czapkę, no to mnie wybrało jako Hansa.
Widzisz, widzisz?
No, a teraz jestem Czengiem, zajebałem nowemu.
O nie, a kim ja jestem?
Nie, Czeng, Nina. Nie, ty, jest, ty masz Ninę.
No jeny.
Czemu ty dałeś nick? Kto dał nick T S G?
<laughs>
O nie.
To T S G, to T S G.
T S G.
To jest G.
T S G wypił na oczach.
T S G.
Fajnie, że przykład ze mnie Szymba bierzesz. Cieszę się.
Ja na przykład mogę sobie zrobić nick Szymba.
Że chcesz być, że chcesz być tak,
Ale że tobie Tadek zabrał skina?
że chcesz być taki jak twój idol Szymba. Jestem zadowolony.
Jak twój brat.
<laughs>
Rodzony.
Pozostawiony.
No.
Wam wystartowało, bo mi nie.
Jeszcze nie, spokojnie, spokojnie. Teraz się po prostu wyciszamy, o to chodzi.
Okej, okay. Bo mi się tak dziwnie zbudowało. No.
Nie, to czasami dłużej trwa, chyba że nas wyrzuci wszystkich.
A to wyciekamy się, tak?
No.
Wyrzuci? Wyrzuciło.
O.
Aha.
Powrót do menu.
Dobra, to ja też, też nick zmienię.
No to G G nowy.
Też zmieniam nick, dobra.
Gdzie się, gdzie się, gdzie się zmienia niki?
U góry.
A co poradzić?
Zmień... Zmień nick. Ha, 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 ha.
Unrama, następnym razem.
Wyjebało mi C i to co.
Unrama, powiem ci tak, to była naj- jedna z moich najradośniejszych rund terrorem. Nie zostałem wygłosowany randomowo.
Widzicie mój nick?
<laughs>
Widzicie mój nick teraz?
Ten taranie.
Jak nie?
O.
Ja mało co widzę.
Szymba to furas? O, właśnie. Czekaj, czekaj, ja muszę też nick zmienić.
<laughs>
Zmień na, na Szymba to pedofil, a nie
No wiem, a ja mam dla ciebie pytanie, bo tak zauważyłem. Czy ty masz okulary teraz na sobie?
Ja?
Nowy?
Zmień nazwę.
Ja nie mam.
To jakim cudem ty niby, jak ty niby grałeś, nie twój brat, jak tam to, to tam mówiłeś, to jakim cudem ty widziałeś kura przez y, kraty gówna tego, siatki tej mnie i do mnie się te perfekcyjnie teleportowałeś? John Niga Pork.
John Nyga.
Powiem ci tak.
<laughs>
John.
Gadałem z koleżanką niewidomą. A pytałem się, co robiłaś po szkole? Oglądałam telewizję. Jak to zdanie rozumiesz?
<laughs>
Eee...
No nie wiem.
Wyzdrowiała. Dotyk Boga dostała.
<laughs>
I wyzdrowiała.
Zaproszę mnie do.
Dotyk Boga?
Weź, weź ktoś zmieni jeszcze nick na Szymba
eee,
Albo nie, ja mam
to
a T S G,
pomysł.
pedofil i
dobra, T S G, T S G.
Jaka paruwa wariacie. O.
Dobra, dawaj, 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 dawaj,
Dobra, jeszcze jeszcze.
Wszyscy dobrze.
lecimy, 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 lecimy.
Jaka paruwa wariacie.
Tak samo jak ta moja koleżanka niewidoma oglądała telewizję, tak ja widziałem właśnie przez siatkę.
Jaka paruwa wariacie.
Szymba to furas. <laughs> Szymba to furas.
Jaka paruwa.
Szymba to furas.
Mm.
O, o.
S G to pedał.
Zabij się.
Chyba to furas, bo nie ma jedyny.
Jaka paruwa, wariacie.
Jaka paruwa. <laughs>
<laughs>
Kurde, ja mam tyle perków i się zastanawiam, czy jakiegoś sobie nie dać fajniejszego. Nie wiem.
Ty no, perki wybieraj, nie?
Masz siedem sekund.
<laughs> Bardzo dużo.
Dobra, to jednak nie. <laughs> Ja.
Ale jakieś, jakiekolwiek wziąłeś, tak?
Ultimate, a masz wszystkie perki?
No dużo mam na pewno.
No to git.
No, ja mam wszystkie.
A do wyboru czy wybrane?
Weź sobie, tak, jest taki perk, że samo cię leczy tak powolutku, to jest git.
No, to mam go właśnie wybranego od początku gry.
Jaka paruwa, wariacie.
To dobrze, to dobrze. Jeszcze jest pod szybkość przeładowania pistoletu, takie coś, to jest git też.
To S G to pedał? Co to ma być?
Dobra, cicho, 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 gramy.
Nie, Szymba to furas.
Szymba to furas.
Halo, z kim jestem? Dzień dobry.
No ze mną.
No i gitara się ma, Marson. Oni na...
Jaka paruwa, wariacie.
Weź ten, krew pij i nie będą z nas podejrzewać. Mówię ci, to jest taktyka. Gdzie tu jest jakiś task? Ale ja umiem w angielski. Uhuhu. Aha, latarkę mocy mam. Kim jesteś? Przyznaj się.
Unramą.
Ramu, a dobrze, dobrze, dobrze.
Nowa klasa.
Powiedz, ej, ej, chodź, chodź. No dobra, uciekaj rzecz. Chciałem pogadać.
Co się stało, Szymba?
Wywaliło mnie.
A, i tak ciebie...
Nie.
Bo ja tak śmiesznie myślałem, że widzisz, że powaliłem cię i zabrałem ci latarkę. Myślałem, że to zabawne.
No nie, no i co, wychodzimy czy co?
Nie, nie.
No dobra, okej.
A powiedz teraz, kim jesteś.
No tak, jest
Nie zdradzaj, kto był z tobą, no nie?
Pij krew, pij krew. Mamy jednego mniej.
Powiedz, kto, kim byłeś.
T S G był ze mną.
<laughs> Haha, kurwa, dobre, dobre.
Miałem strzykawkę i zabrałem.
Halo, co tu ktoś niszczy?
Kto to zniszczył?
Kto tu coś niszczy?
Ja, ja niszczę czas.
Czemu tak? Wszystkie zadania pobrane chyba. Jest jeszcze jakieś?
Dobra, to ja ci pomogę zaraz. Trapy rozstawiać.
O, git.
Posuń się, posuń się.
Co to jest?
Ten
Cztery...
To tu krew pije.
bunkier?
Cztery trapy. Ty masz te lepsze! Dobra, to ja na środek kładę. Dobra, zatrapowane wszystko jest.
Jakie? O, o, ho, ho, ho.
I kampimy, kampimy. Nie zabierajcie, nie zabierajcie.
Kampimy?
Kto, kto zabierze od, do odstrzelenia idzie.
Do, do odstrzału.
Dlaczego tak? <laughs> Dlaczego tak?
Pod ścianę, kurwa.
Nie!
Nowy. Nie o ciebie
Siedzimy, to siedzimy.
Ale...
chodziło, ale możesz być ty.
To siedzimy.
Poczekaj, ja ci zaraz ustawię, bo ja wziąłem je. Ty gnidoń, teraz ci nie dam. Nie wiem, czy to jest dobre, żeby teraz się przemieniać.
Ty, bo oni zabijają?
Nie, nie zabiją. Podczas nocy nie zabiją. Ja mogę się przemienić, ale musisz mi obiecać, że kogoś zjesz.
Ja?
No, musisz mi obiecać, że kogoś zjesz. Ja mogę im zniszczyć trapy, tylko... Obiecasz?
No to dawaj.
Ja im zniszczę pułapki. Niszcz, zabijaj, zabijaj. Musisz zabić kogoś. Teraz masz okazję. Musisz kogoś zabić tam. Pułapek już nie mają. Chyba w drugą stronę. Chodź tutaj, tutaj, szybko! Dawaj, do mnie! Mnie, bo ja jestem spalony totalnie. Jeśli wyjdziemy na drugą stronę, ono, oni mnie zabiją. Dobrze. Teraz możesz się już odmienić, mamy przewagę głosów. W sensie przewagę. Już możemy zabijać. Gdzie ty jesteś? Słyszałem gdzieś ciebie tutaj. Marson, musimy siebie znaleźć i ich zgłosować od razu. Od razu strzelaj do pierwszej lepszej osoby, jak wyjdziesz. Musisz się powalić. Marson, słyszysz? Musisz powalić pierwszą lepszą osobę i od razu wołtujemy.
Była chyba Yeti.
No, no jo, tylko poczekaj, poczekaj, wiesz.
Cześć.
Nowy.
Też macie wrażenie, że to jest Unrama?
Ta, ta, nie mów mi kurwa nic, zabiłeś ten.
Strzelamy. Strzelamy, szybko! Podnieś mnie ktoś.
O.
Mówiłem, strzelaj!
Więc to ja jeszcze drugiego.
Co za typ!
Aha.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Mówiłem, mówiłem ci strzelaj!
Nie ufam tobie, ty mi nie ufasz.
Marson!
Marson to pizda, Marson to pizda.
Jedyna osoba, którą mogłem ufać, to był T S G.
Były...
A, a to ty byłeś?
Idziemy.
No przecież ja byłem z tobą!
Ty byłeś?
O,
Nie no, udajesz debila?
Nie.
<laughs> No, widać. Bratku.
o kurwa, nie win. Możemy uciekać.
Marson!
Uwierz mi, gdybym był winny, to bym cię zabił, bo ja mam dyktatora i byś zginął. Dobra, lecimy, uciekamy.
Mhm.
Marson, ale żeś zjebał.
Mówiłem strzelaj.
Dobra, to cichaj.
Teraz tak naprawdę...
Dlaczego nie strzelałeś? Spanikowałeś? Co się stało?
Ale chodź,
Nie będę krzyczał, tylko chcę wiedzieć.
Ja to w tą grę nie umiem grać.
po co?
Ale ci mówiłem strzelaj! Do pierwszej lepszej osoby powal ją.
Dobra, chodź, uciekamy, żeby nie przedłużać. Bo oni tak pewnie uciekają.
Nie dość, że nie, nie ten, Pomaga tego twojemu teammate'owi, to jeszcze ma taktykę, żeby trzymać się razem.
Jest. Gdzieś tu chyba był. Nie, nie tu.
No to co to ma być?
Jest.
Znaczy, Marson, ja na ciebie nie narzekam, ja po prostu chciałem znać motywy, bo ci mówiłem jasną instrukcję. Wal do pierwszej lepszej osoby, zwołtujemy ją, nie? <laughs>
Pierdolę.
O, tokena mam.
No dobra.
O, mieliśmy rację.
Dobra. Czy muszę nick znowu zmienić? Na lepszy.
Dobra, dzięki Marson za tą rundę, nie? Spoko było.
Co?
Jeszcze jak?